Elo ludzie! Dzisiaj sobie pogramy w różne gry, więc poczekajcie. Dobra, już jestem i będziemy sobie tutaj grać w Robloxa. Więc poczekajcie, ja, ja, ja za chwilę będę, tylko muszę, yy, poczekam, jak to się zrobi, więc poczekajcie. Dobra, już jestem. I będziemy tutaj sobie grać w jakąś grę, którą nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, ale coś jest. Ale czymś to jest na pewno. Dobra, chyba muszę kosić te krzaczki. O nie! To coś mnie bije! Rozwalić to! Łodzia! Haha! Widzieliście to, ludzie, jak go zniszczyliśmy? Widzieliście, ludzie, jak go zniszczyliśmy? Normalnie on nie miał szans. My jesteśmy nie za dobrzy ludzie. Przecież sami wiecie. Mm. Pup. Tup. O tak.
Ty, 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 ty. I mamy nadal ich walić, bo to są złe ludki. A to są, to są złe ludki, trzeba je pokonać. Bo co będzie, jeśli, jeśli te krzaczory nam zjedzą y, na przykład ściany? To jak będziemy stawiać dachy? Dobra, y, co ty, co? Dobra. Te trawiaczki są złe. Złe! Złe! Złe, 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 złe. Ło! Widzieliście? Jak go zniszczyliśmy. Wow, atakujemy gościa. Atakujemy ich. O nie! Grass Legends mamy. Mamy jakiegoś Grass Legendsa. Ale dziwactwo. Dobra, niszczymy tego gostka. Pum, pum. Dwa, trzy hity. Pum, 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 pum. O nie! Ugh! Ugh! Dobra, zniszczyliśmy go. Dobra, mamy sto tych. Pu, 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 pu. O nie! Pum! I tak to się robi, proszę pana. Dziwaki, złe dziwaki, złe dziwaki, złe dziwaki. No nie, <laughs> hehe, mój swordzik, mój swordzik. Jej. Ha, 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 ha. Atakujemy. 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 A! Pu. Pu, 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 tu, tu. Już po tym. Jak? Du, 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 du. Dobra. Legend Grass. Dobrze, że go trafiliśmy, ten mieczyk. Od gościa jakiegoś. Poczekajcie. O nie. A! To mnie atakuje, to mnie atakuje, to mnie... To jeden gold na nich. Musimy ich rozwalić. Goldy są potrzebne, żeby kupić od nich. Od są tacy, są tacy ludzie, którzy sprzedają takie swordy, a jeden, jedna subskrypcja to jeden gold, więc naprawdę, postarajcie się, to będziemy mieć dobre mieczyki.
Dobra. Por... Tak, możemy się teleportować. A, siedem, coś. Boss room. E. Dobra. O, boss ma strasznie mało życia. Troszkę coś nam się udało zekspić. Tu, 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 tu. Może będziemy jeszcze nagrywać na innych rzeczach, na przykład na konsoli, jak będę grał. Na przykład w FIFA, albo w G T A, albo, albo w Minecrafta, albo w Battlefielda, w różne gry. Więc możemy, więc cieszcie, bo będzie naprawdę super. Tylko musimy, na, ja muszę to najpierw ogarnąć wszystko, bo sorki, sorki, coś się stało. Nie wiedziałem co, ale coś się stało, dobra. Sorki, że... Bo coś, bo bardzo ważne rzeczy was tu ominęły chyba. Nie patrzyłem, ale chyba tak. Jeśli się powtórzę, to sorki, ale coś się stało i nie wiem, na jakim momencie skończyliśmy, ale... Jeden, jeden sub to jeden gold, a jeden gold jest bardzo potrzebny jak inne goldy, więc potrzebujemy dużo rzeczy, dużo, dużo subów z życia, więc... A, no, dobra, zniszczeni, teraz tego. Tsunami, go. Tu, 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 tu. Dobra. Mamy tu jakieś armory, więc może wezmę tego albo tego. Dobra, a za ile on jest? A za ile ten? Ten jest za około... Okej, iron. No to mam ironowe sworda. A dlaczego nie mogę tego? Nie rozumiem. To jest dziwne. Pu, bu, bu, pu, bu, pu, pu, bu, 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 pu, pu.
Chodź tu, bo się rozwalę cię. Uhu, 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 uhu. Łodzia! Widzi, widzieliście moje super ciosy? To było niezłe. Wręcz jak jesteśmy koksami na tej mapie. Dobra, już powoli będziemy kończyć. Jeszcze zniszczymy jednego bossa i będziemy kończyć. Będzie z tego jeszcze druga część, więc, więc subskrybujcie mój kanał, żeby dostawać powiadomienia o tym nowym filmiku, o kolejnej części. Dobra, więc lajkujcie, e, subskrybujcie, komentujcie, e, naciśnijcie dzwoneczek, więc elo!